Chyba takie stanowisko bym przyjął. Chciałbym objąć kiedyś takie stanowisko w państwie, które da mi realną władzę i wpływ na ten segment, które koalicja rządowa, większość parlamentarna by mi powierzyła. Więc jakby pan mnie zapytał, czy bym przyjął, to bym przyjął.
Co by pan wówczas w pierwszej kolejności zrobił? Co należy zrobić?
To jest trudne pytanie, bo nie wiemy, kiedy to nastąpi, czy w ogóle kiedyś to nastąpi, ale nawet gdyby przyjąć, że ta perspektywa jest, nie wiem, dwuletnia albo sześcioletnia, to nie wiemy, jakie będzie otoczenie Polski, jaka będzie sytuacja Polski. Mówię tutaj o kontekście międzynarodowym, o kontekście związanym z bezpieczeństwem. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że na głęboką reformę na przykład służb specjalnych i całego segmentu bezpieczeństwa, optymalny czas na realizację takich wielkich projekcji i projektów politycznych to jest czas spokoju. Trudno mi sobie wyobrazić, że ten czas spokoju nastanie za 2 czy nawet 6 lat w geopolitycznym otoczeniu.